Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj będziemy robić 10 pomysłów na zimę. No właśnie, takie odcinki robiłam już w zeszłym roku, czyli 10 pomysłów na wiosnę, 10 pomysłów na lato, 10 pomysłów na jesień. No i teraz będzie czas na 10 pomysłów na zimę. No właśnie, jest to odpowiedni moment, ponieważ zimę nadal mamy i mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i również zachęcam do obejrzenia moich poprzednich odcinków. No i kochani, wchodźcie na Instagrama, na Facebooka, ponieważ są mega ciekawe backstage, no i również zdjęcia z moich odcinków. Nie będą takie częste te zdjęcia, ale na pewno zachęcam, żebyście mogli zobaczyć fajne odcinki i również też Was informuję, kiedy właśnie będą kolejne odcinki, więc wchodźcie, piszcie w komentarzach, czy warto właśnie oglądać też takie odcinki. A my zaczynamy właśnie kolejny zimowy odcinek na tym kanale. Zapraszam! No właśnie kochani, 10 pomysłów na zimę. No i jeżeli chodzi właśnie o 10 pomysłów na zimę, to powiem Wam szczerze, że jest kilkanaście fajnych przykładów, jeżeli chodzi właśnie o spędzanie czasu zimą. Wiem dobrze o tym, że to jest jeden najgorszy okres, ponieważ zima jest takim okresem, że człowiekowi się nic nie chce robić, jest zimno, woli tak sobie usiąść właśnie w ciepełku, w domciu, przykryć się kocykiem, poczytać sobie właśnie książkę, obejrzeć jakiś fajny film, serial albo program, chociaż okres zimowy to tak nie ma chyba, można powiedzieć, do obejrzenia, ewentualnie takie telenowele, to jeszcze są jakieś takie premierowe odcinki, gdzie możecie na pewno też obejrzeć, ale takie właśnie nowe programy, nowe odcinki, seriale, filmy, to dopiero możecie obejrzeć dopiero wiosną, więc jeżeli na przykład nie widzieliście jakichś poprzednich seriali, filmów czy programów, to pewnie jest dla Was taki odpowiedni właśnie moment do obejrzenia. No i właśnie kochani, jeżeli chodzi o taki właśnie pierwszy pomysł, to właśnie, który dla Was właśnie już przedstawiałam, zaprezentowałam, czyli właśnie usiąść sobie, obejrzeć jakiś film, serial lub jakiś właśnie program, który jeszcze nie nadrobiliście, więc to jest taki właśnie pierwszy pomysł właśnie na nadrabianie, sobie spędzanie czasu, wypić sobie jakąś ciepłą kawkę, herbatkę, jakąś czekoladkę, więc to jest naprawdę fajny moment, żebyście mogli też tą zimowy okres spędzać Czas. No właśnie, kochani, tu akurat mam kilka fajnych przykładów, które możemy spędzać czas zimą, nie tylko na zewnątrz, ale również też i w środku. I jeżeli chodzi właśnie o 10 pomysłów na zimę, to tutaj mam napisane tak, że aby w pełni wykorzystać zimowe pogodę, musisz być aktywny na zewnątrz. Jest mnóstwo zabawnych zajęć, które możesz robić z dziećmi. Na przykład lepić bałwany, jeździć na łyżwach lub sankach, budować forty i wiele innych. Zimna pogoda jednoczy ludzi, tęsknimy za ciepłem, miłością i więzią. Święta przynoszą dużo rodzinne posiłki, niekończąca się wdzięczność, wydaje się też czas na płynne, trochę wolniej niż zwykle, a kiedy pierwszy zimowy wiatr wieje przez drzewa, można poczuć magię w powietrzu. Tu akurat jest na okres właśnie świąteczny, ponieważ zima zaczyna się dopiero już w grudniu, no a akurat to oglądacie w styczniu. Więc jeżeli chodzi właśnie o takie pomysły na zimę, no to przede wszystkim właśnie lepić bałwana, jeździć na łyżwach, budować jakieś forty, jeździć na sankach, jeżeli właśnie jest śnieg, <laughs> bo nie zawsze jest śnieg w kraju. Wiem dobrze też, że najwięcej śniegu jest na pewno na południu i na północy. Powiem Wam szczerze, że ostatnio oglądałam właśnie vlog jednego takiego znanego youtubera, który właśnie mieszka w Trójmieście i powiem Wam szczerze, że jak pokazał miasto, czyli tam w Gdyni oni chyba mieszkają, to on jak zobaczyłam, jaki tam jest śnieg, jak to wygląda ta aura, to powiem Wam szczerze, że wygląda tak samo jak w górach. Czyli właśnie jest dużo śniegu, jest ślizgo, zimno i naprawdę można naprawdę wyjątkowo spędzać czas. Tu u nas w środku, w centrum Polski niestety mamy takie bardziej mijanki, czyli przemija ta zima, czyli jeden dzień jest śnieg, drugiego dnia nie ma, jeden dzień jest śnieg i to tak właśnie kółko Macieja i tak właśnie co jakiś czas, albo na przykład 2 dni masz śnieg, a potem, nie wiem, tydzień jesteś bez śniegu. I to tak właśnie tutaj w centrum Polski niestety jest, więc jeżeli chcecie spędzać właśnie czas zimą z dzieciakami, to proponuję wyjechać właśnie w góry. Tam właśnie jest najwięcej śniegu, możecie fajnie spędzać czas, a tym bardziej właśnie ferie się już zaczęły, więc oglądacie pewnie to ferie. Teraz właśnie ferie się zaczęły właśnie u nas w Wielkopolsce, więc to oglądacie ten odcinek akurat w ferie, więc tu na pewno bardzo fajne tutaj macie przykłady właśnie spędzania czasu z dzieciakami, ale nie tylko lepienie bałwana, czy jeżdżenie na sankach, na nartach, czy na przykład też na łyżwach, to możecie też innych rzeczy przecież spędzać ten wyjątkowy czas. Możecie na przykład nauczyć się nowego tańca.
Wypróbować przepisy na fantastyczne zimowe napoje, czy jakieś właśnie zimowe właśnie napoje, jakieś właśnie takie coś związane właśnie z zimą, jakieś coś ciepłego, coś może zimnego, no możecie naprawdę różne eksperymenty też robić. Zaplanuj wizytę, zaplanuj wirtualną wizytę w muzeum, czyli na przykład będziecie w domu, możecie sobie pozwiedzać właśnie wirtualnie muzeum, więc to też jest naprawdę frajda. Zaplanuj domowe spa, stwórz idealną zimową playlistę, zapisz się na kurs wyplatania makram online? Makram online, co to jest? Wyplatania makram online. Nie wiem, co to jest, ale tu mam napisane. Udoskonal przepis na idealne zimowe ciasto. O, to też jest bardzo fajny przykład. Łyżwy, o, klasyka zimowej aktywności. Narty, kolejny sport. Miejskie spacery, jogging, Nordic walking, więc to jest, powiem wam szczerze, jeżeli chodzi właśnie o zimowy czas spędzania na dworze, no to jest naprawdę fajna rzecz. Ale jeżeli chodzi o spędzanie czasu w domu, no to właśnie eksperymentowanie właśnie jedzenia, przekąsek, napojów zimowych, spędzania właśnie czasu z rodziną i powiem wam szczerze, że nie tylko człowiek żyje pracą, to również też człowiek żyje też i domem. Czyli co się dzieje właśnie w tym domu, jak można spędzać ten wyjątkowy czas, czy właśnie patrząc, a zima, pada śnieg, nie wyjdę sobie na dwór, bo jest zimno, to możemy coś innego. No właśnie, kochani, wiem dobrze o tym, że styczeń jest takim miesiącem, gdzie ludzie zaczynają aktywność, czyli właśnie ćwiczenia, chodzą na siłownię, również też i się zabierają za siebie, są również też i diety, więc to też jest naprawdę fajny, też odpowiedni moment, żeby właśnie się zabrać za siebie. I ja akurat zaczęłam właśnie w styczniu i powiem szczerze, że mega się też czuję dobrze i też jestem teraz też właśnie od stycznia właśnie też jestem na diecie i uwierzcie mi, że człowiek jak jest właśnie na diecie, je właśnie zdrowo jedzenie, inaczej je, to naprawdę ma większą ilość energii i wie, żeby właśnie zdobyć właśnie ten szczyt właśnie góry, żeby właśnie do wakacji zrzucić chociaż jeszcze te kolejne kilogramy, to jest naprawdę bardzo fajny, odpowiedni moment, jeżeli chodzi właśnie o okres zimowy. Wiem, że nie wszystkim to jest łatwo, ale powiem wam szczerze, że jeżeli człowiek ma poukładanie w głowie, to na pewno osiągnie sobie właśnie w życiu fajny właśnie na pewno sukces, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo odpowiedni moment, jeżeli chodzi właśnie o spędzanie czasu właśnie w okresie zimowym. Oprócz tego możecie też również sobie poczytać książkę, możecie sobie pokolorować, możecie sobie Napisać swoje na przykład przyszłe plany wyjazdowe na kolejny, właśnie na ten na przykład rok 2025. Możecie to sobie właśnie zaplanować z rodziną, gdzie na przykład chcecie pojechać na wakacje, gdzie jeszcze nie byliście i to też jest bardzo fajne spędzanie czasu właśnie z ludźmi. Możecie sobie pograć w gry planszowe, poukładać sobie puzzle, to jest naprawdę frajda, żeby fajnie też spędzać ten wyjątkowy czas w domu. Naprawdę, możecie różne, różne rzeczy możecie robić. Możecie też szydełkować, możecie naprawdę jakieś zaplanować na przykład, nie wiem, remont, co na przykład Wam się nie spodobało i na przykład chcecie coś wyrzucić i na przykład musicie sobie zrobić właśnie odświeżenie, więc to też jest bardzo fajny moment właśnie do realizowania właśnie w okresie zimowym. Wtedy możecie sobie właśnie podkładać pieniądze i sobie wtedy możecie sobie urządzić fajny remont. Ja taki remont zrobiłam 2 lata temu i też zrobiłam też z tego odcinek, więc jeżeli nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia też tego odcinka. Więc kochani, jest mnóstwo rzeczy. Możecie też również garderobę sobie urządzić, możecie sobie przebrać ciuchy, możecie wstawić też na Vintecie, gdzie na pewno polecam, kochani, zachęcam właśnie wejść na Vinteda, tam właśnie też są moje właśnie rzeczy na sprzedaż, nie tylko ciuchy, ale również i zabawki, i również z tych odcinków, kochani, więc mega, kochani, zachęcam do właśnie wejścia na Vinted. Mega, kochani, polecam, są fajne naprawdę i to są nowe rzeczy, więc polecam, żebyście mogli sobie wejść i sobie zobaczyć, może coś Wam się na pewno w życiu przyda lub Waszemu dziecku. Więc kochani, polecam. Możecie właśnie też takie rzeczy robić, możecie sobie zrobić sesję zdjęciową zimową, wstawić sobie na Instagrama, na Facebooka, pokazać, że na przykład fajna zimowa aura jest naprawdę przepiękna. Możecie sobie też jakieś vlogi sobie porobić tak dla siebie, więc to jest naprawdę fajna, fajna rzecz. Również i możecie sobie zapalić świeczuszki, sobie tak romantycznie. No właśnie, a propos romantyzmu, to właśnie będzie fajny jeszcze odcinek, więc czekajcie cierpliwie. Mega to wyjdzie na pewno, jeżeli chodzi o mój odcinek, który na pewno dla Was realizuję, mega to wyjdzie. Możecie naprawdę dużo, dużo spędzać czasu naprawdę ze sobą. Ja mega się cieszę, ponieważ wiem dobrze też, że zima jest dosyć takim porem, rokiem, niezbyt spędzania czasu, ale naprawdę jak macie wolne, to możecie naprawdę dużo rzeczy sobie zrobić. Tak jak na przykład ja robię dla Was nagrywki, więc jak mam wolny czas, to właśnie dla Was realizuję, nagrywam, no i właśnie montuję i sobie właśnie też fajnie spędzam ten wyjątkowy czas właśnie też w okresie zimowym. Wtedy właśnie się nie skupiam na seriali, na filmach, ponieważ tylko oglądam teraz YouTube'a, bo Zawsze codziennie na YouTubie są fajne właśnie odcinki, które ja właśnie oglądam i subskrybuję tych właśnie moich ulubionych właśnie youtuberów i uwierzcie mi, kochani, jeżeli chcecie, żebyście subskrybowali mój kanał, to naprawdę zachęcam, ponieważ chciałabym zdobyć chociaż 1000 subskrybentów, to jest moje ogromne marzenie, więc kochani, naprawdę subskrybujcie, oglądajcie, a nie subskrybujecie, ponieważ naprawdę bardzo dużo osób to robi. Oglądacie moje odcinki, a nie subskrybujecie, więc kochani, jest mi trochę przykro, więc oglądacie moje odcinki, a nie subskrybujecie mnie, więc kochani, zachęcam do subskrybowania, więc oglądacie mój odcinek i nie subskrybujecie, to na pewno nie będzie dla Was to moment. A jeżeli każdy odcinek ktoś zasubskrybuje, to będę właśnie tutaj stawiać właśnie osoby, które zasubskrybowały właśnie mój kanał. Więc kochani, zachęcam do subskrybowania i tu będę co jakiś czas stawiać właśnie ilość osób subskrybujących i kto nie zasubskrybował. Więc mega, kochani, polecam, oglądajcie moje odcinki, ponieważ naprawdę są mega fajne, ciekawe i mocne też również i z poprzednich lat. Możecie sobie właśnie też obejrzeć. A jeżeli chodzi właśnie o spędzanie czasu jeszcze zimą, no to kochani, możecie też i relaks, i spa, tak jak właśnie mówiłam. No i jest dużo, mnóstwo na pewno rzeczy, które możecie w okresie zimowym robić i w domu, czy na zewnątrz. Na pewno możecie też fajnie, wyjątkowo też spędzać ten wyjątkowy czas. Więcej dałam pomysłów niż 10 pomysłów. No i mam nadzieję, że taki odcinek, taki szybki, taki pogadankowy, no i kilka przykładowych rzeczy, które dla Was pewnie też pokazałam, możecie na pewno sobie to zrealizować. Możecie też również mnóstwo, coś z rękodzieła kreatywnego, możecie też fajne rzeczy też sobie właśnie urządzić. No i możecie też sobie powiesić sobie na ścianie jakieś takie fajne, własnoręczne ozdoby, które zrobiliście. A propos własnoręcznych ozdób, to właśnie też będzie z tego odcinek, więc też się doczekajcie też tego odcinka. Więc kochani, możecie naprawdę dużo, dużo rzeczy zimą zrealizować. Możecie też jakieś wyprzedaże, coś sobie, może coś znaleźliście właśnie z wyprzedaży, więc naprawdę dużo, dużo rzeczy możecie na pewno znaleźć. O, jeżeli chodzi właśnie o też takie na prezenty dla kogoś, więc to też jest naprawdę fajny moment. Ostatnio właśnie widziałam, chyba w Rossmannie były takie właśnie ozdoby świąteczne za złotówkę, więc ludzie po prostu się rzucili i widziałam właśnie gdzieś na TikToku, jak jedna pani pokazała, co właśnie kupiła i mówi, że właśnie przyda się na kolejny rok właśnie na ozdoby, więc to też jest naprawdę fajny pomysł. Musicie już kupować właśnie jakieś tam właśnie papierów, czy toreb, czy coś, więc to też nie musicie właśnie kupować, więc to też jest fajne i też jest pomysłowe, no i również też człowiek zaoszczędza, więc na pewno wyprzedaże Wam też się na pewno Wam sprzyjały. Więc dużo, dużo rzeczy możecie na pewno zrealizować właśnie w okresie zimowym. No właśnie, dużo pomysłów dałam, nie tylko 10, ale i więcej, więc mam nadzieję, że takie pomysły realizujecie, jeździcie w góry, czy tam właśnie spędzacie czas właśnie w domu, na dworze, lepicie bałwany, jeździcie na sankach, na nartach czy na łyżwach, Czy fajnie też spędzacie czas, czy tak klimatycznie, gdzieś tam właśnie w restauracji na przykład. Więc mega, kochani, polecam. A jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. No i zachęcam właśnie do obejrzenia moich poprzednich odcinków. Mój pierwszy poprzedni odcinek to właśnie było podsumowanie z roku 2024 i mam nadzieję, że tamten odcinek Wam się spodobał. No i również i ten. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!